Muzyka, Roberto Poli, Mazurka in B major, op. 63, numer 1. Kudowa Zdrój jest jednym z najstarszych uzdrowisk w Europie. Pierwsza wzmianka o Kudowie Zdroju jest wymieniana w dokumencie z 1477 roku przez Henryka Starszego, syna króla husyckiego, George'a Podebrady.
Pierwotna wioska nazywała się Lipolitow, a następnie w połowie XVI wieku nazwa została zmieniona na Chudoba, a następnie Kudoba, Bad Kudowa, a od 1945 roku Kudowa Zdrój. Pierwsza wzmianka o wodach mineralnych w regionie sięga 1580 roku, podczas gdy o uzdrowisku pod nazwą Cermenske Lazne w swoich kronikach pisał Ludwik Nachod. W 1621 roku lub 1625 roku, Aelurius, protestancki mnich, opisał w swojej pracy Glaciografia wspaniały smak wód mineralnych w Kudowie i ich korzystny wpływ na zdrowie. On twierdził nawet, że lepsze są niż wino. Pierwszym znanym właścicielem uzdrowiska wyposażonego w drewniane beczki do kąpieli był słynny generał z okresu wojny trzydziestoletniej, Albrecht von Wallenstein, a następnie jego szwagier, hrabia Tercki. Pierwsze wzmianki naukowe o wodach mineralnych w Kudowie można znaleźć w pracy doktora Kremera z 1694 roku. W XVIII wieku wody mineralne były wysyłane do Berlina. W przewodniku po śląskich uzdrowiskach z 1777 roku zamieszczone są publikacje m.in. o Kudowie Zdroju i Dusznikach Zdroju. Został on napisany w języku polskim przez Daniela Vogla. W 1783 roku Kudowa przeszła pod kontrolę spółki lekarzy, a zmiany, które zostały wprowadzone, w znacznym stopniu przyczyniły się do jego rozwoju jako ośrodka leczenia. W 1795 roku powstał drewniany budynek łaźni z 20 łazienkami i budynek dla kuracjuszy. Rodzina Goetzen, która stała się posiadaczami Kudowy po klęsce Napoleona, przyczyniła się do dalszego rozwoju uzdrowiska. Analizy chemiczne wody mineralnej powstały w 1850 roku i były prowadzone przez Adolfa Ferdinanda Duflosa, który odkrył jej właściwości lecznicze. W 1868 roku dr Jakub używa kwasu węglowego do eksperymentalnych kąpieli w leczeniu chorób serca. Kiedy w 1904 roku prężnie działająca firma z Wrocławia kupiła ośrodki kuracyjne, nastąpił bardzo szybko zauważalny rozwój Kudowy. Wiele z tego imponującego wzrostu było wynikiem utworzenia elektrowni i linii kolejowej, co połączyło Kłodzko z Kudową. Zaczęły powstawać liczne pensjonaty i budynki mieszkalne, a wśród gości, często bardzo sławnych i znanych, którzy odwiedzili kurort w tym okresie, był sam Winston Churchill. Podczas II wojny światowej Kudowa nie doznała uszkodzeń, a w 1945 roku powróciła do Polski i otrzymała prawa miejskie. Od tego czasu miasto stale się rozwijało.
Muzyka, Roberto Poli, Mazurka in B major, op. 63, numer 1.